Okej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Ultimate Team i ogólnie przepraszam was, że teraz się pojawia. pojawia. Pierwszy odcinek właśnie z Ultimate Team. Eee, no to jak widzicie, trochę tej kasy jest, trochę tego bilansu jest. Eee, skład też powiem wam, że nie najgorszy, także no tutaj mam jeszcze pokazać, jak to się przedstawia. Na bramce oczywiście klasycznie Alisson, czyli według mnie najlepszy bramkarz, jeżeli chodzi o Premier League. Jeżeli macie jakąś inną opinię, to możecie pisać, nie piszcie mi D G A, bo naprawdę nie chcę mi się was słuchać. Roberto Carlos, on jest akurat ten niewymienny z tego, z właśnie tej niewy-, z wymiany ikon, no. Z S B C o wymiany ikon i naprawdę powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie mi się gra. Rozegrane mecze sześćdziesiąt, no i trzy bramki, cztery asysty. Jak na lewego obrońcę, powiedzmy, że jest nieźle. Jeżeli chodzi o Van Dijk'a, to zakupiony jest wczoraj. Rozegrane mecze, no u mnie trzynaście i strzelone bramek zero, ale no ja się tutaj nie spodziewam jakoś wielu bramek. E, Okej. Dalej mamy tutaj e, naszego kochanego Davinsona Sancheza. Naszego. Gościu dla mnie nie potrafi biegać, e, odebrać piłkę potrafi, ale biegać nie za bardzo. Może e, w tych pierwszych dziesięciu meczach kompletnie mi nie pasował, kompletnie nie miał biegać, ale ostatni trzy zagrał tak świetnie, że musi być u mnie w składzie. E, Ojer, kupiony za dwadzieścia osiem i pół tysiąca, byłem naiwny, że wtedy go kupowałem. Zero u mnie sto osiem meczy, już dwieście spotkań razem. E, zdobył trzy bramki, głównie z woleja z prawej nogi. Sprzed pola karnego po rzucie rożnym, tak by the way, jakby ktoś go chciał kupić i nie wiedział, jak strzelić bramkę. Asysty dosyć spoko, bo pięć. Jeżeli chodzi, dobra, tutaj Alisson był. Wijnaldum. Wijnaldum jest piłkarzem, <laughs> który jest wręcz niebywały. To, co gość wyrabia, gość ma statystyki każdą powyżej siedemdziesięciu i to już znaczy, że jest bestią. E, może tempo nie powala, dribbling też, strzelanie też, ale trzydzieści bramek w ciągu stu meczy to naprawdę nie jest źle jak na u mnie defensywnego obrońcę. E, idziemy dalej, jest Pepe. Pepe ma zagrane sto dziewiętnaście meczy, dwadzieścia sześć bramek, mi nie pasuje, zbieram na Salaha. Na tym poprzestajmy. E, Anthony Martial, czyli zawodnik Francuz, oczywiście pięćdziesiąt dziewięć meczy, dwanaście bramek. Nie wiem dlaczego, ale jakoś mi pasuje. Nie wiem, jakoś ludzie też go lubią. Nie strzela dla mnie dużo bramek, nie asystuje za dużo, ale on jest takim dosyć spoko piłkarzykiem. Mbappe, zalenie kupiony wczoraj za milion sto dwadzieścia pięć tysięcy końców. Jestem bankrutem przez niego. Eee, twój klub trzynaście meczy, czternaście bramek, cztery asysty. Te staty mówią same za siebie. Szczególnie, że dzisiaj grałem sobie chyba trzy mecze i z trzech meczy strzeliłem tylko jedną bramkę w każdym meczu i to był chyba Rashford. Eee, I chyba raz właśnie Pepe, co dziwne w sumie. Eee, ale tak czy siak, no i właśnie dlatego to wygląda tak wygląda. No ale Mbappe naprawdę robi straszną różnicę.
Jamie Vardy, czyli piłkarz, który jest niewymienny, dlatego jest u mnie w składzie. Zbieram aktualnie na Aubameyanga, czyli najpierw idzie Salah, potem idzie Aubameyang, żeby tutaj ładnie to wszystko zastąpić. No i Marcus Rashford, co ja to dużo mogę powiedzieć, sto trzydzieści pięć meczy, sto szesnaście bramek i osiemdziesiąt sześć asyst. To jest kosmos, słuchajcie, to jest kosmos. Więc tak to właśnie wygląda ławka, nie patrzmy, bo ławka jest po prostu, żeby sobie była. Sprawdźmy, jak tam kondycja, no powiedzmy, że nieźle, także pogramy sobie jakieś takie trzy mecze, żeby tutaj nabić mniej więcej pierwszą rangę. Jeżeli chodzi o fut Champions, wbiłem sobie srebro jeden, także będziemy odbierać sobie paczki. I myślę, że już będzie odcinek z fut Champions w ten weekend, dokładnie po weekendzie. Albo jakiś live, to się zobaczy. No to co, no to lecimy Division Rivals. Oczywiście ja będę tutaj ciął, dawał te najważniejsze momenty, bo myślę, że ich może być dosyć sporo, patrząc na to, jak szybko tutaj się zdobywa bramki. Myślę, że tutaj wynik dziesięć do zera nie jest jakimś... Znaczy dziesięć do zera, pięć do pięciu, nie jest takim jakimś złym wynikiem. Widzę, że tutaj Liga Niemiecka, Borussia, Bayern, tutaj się pojawia jeszcze Wolfsburg. No i oczywiście ten Węgier, którego nigdy nie zapamiętam nazwiska, który jest po prostu według mnie słaby, ale dużo osób go używa, czyli może ja się nie znam. W ogóle Wisła Kraków, może jakiś Polak. Michał Wita kropka p l. No chyba na pewno Polak. Poturbował mnie to nieźle. Axel Witsel. Fajna klepa. Ajajaj, pusta pozycja, pusta bramka teraz. Ajajaj, szkoda. Virgil van Dijk, słabo. No i właśnie to jest Davinson Sanchez, który... Znaczy Wernera nie dogoni, no dobra, Wernera nie dogoni. Eee, Werner ma dziewięćdziesiąt tempa, ten ma siedemdziesiąt siedem, więc tutaj okej, to rozumiem, ale naprawdę jakoś mi nie pasuje, więc jak macie jakiegoś zmiennika na środkowej obronie, podsyłajcie mi, bo nie jest mi najlepiej, powiedzmy sobie. Ojojoj, ale piła teraz przeszła, musi Van Dijk gonić, nie dogonił, ale broni Alisson, który jest nie wiadomo dlaczego dobry. Mbappe, dobra, Rashford, to musi być bramka. To musi być bramka i to jest słupek. Boże święty, mogłem... Mm. Na razie gra świetne piły, na przykład Rashford miał jeszcze setkę, ale nic nie zrobił. Także tutaj miało być zagranie do środka. Vardy, Vardy! Vardy. Co dziwne z Sanchezem, który nie wyszedł za daleko. Sanchez. Spokojnie. Fajnie, fajnie. Mbappé ze strzałem, ale takim, że moja babcia by to uroniła. Ale okej. Ogólnie mamy tutaj Van Dijk'a, mamy jeszcze Davinsona Sancheza, który się wbił tam chyba w Czech. <laughs> Jakie uderzenie. Głową muru nie przebijesz, jak to się mówi.
Vardy, Jamie Vardy, jest bramka, Boże, jest jeden zero, jak ja go cisnę, to jest hit. Może w posiadaniu piłki nie będzie aż tego widać. Może w strzałach też tego nie będzie widać, ale ja tutaj w ogóle Mbappe już jest zmęczony. To nie dziwię się, bo biega cały czas, ale cały czas robię akcję. I to cały czas ja robię akcję, on kompletnie nic nie gra. No jakby to Rashford przejął, to by było fajnie, no ale tak kończy się pierwsza połowa. Nie jestem zadowolony, powinienem to wygrywać, tak dosyć szczerze. Patrzcie to, <laughs> osiem do trzech w strzałach, pięć celnych. No nawet w strzałach to widać, może nie za bardzo, nie widać tej dominacji, ale naprawdę musicie mi uwierzyć, że tutaj dominacja jest naprawdę niesamowita. Także pokazywałbym wam cały mecz, ale wiecie jak to jest. No i to jest faul. I teraz wam pokażę, dlaczego ja nie wykonuję wolnych, nie wykonuję karnych, nie wykonuję jakichkolwiek akcji. Ja nie dotykam pada, to czy joysticka i patrzcie, jak sobie tylko troszeczkę najadę, to patrzcie, jak to lata, nie? I nie da się za bardzo tego ogarnąć. Więc muszę to robić w ten sposób. No i prawie, prawie się udało. Mbappe. Rashford. Davinson Sanchez. Werner. Werner! I bramka, no ja pierdzielę, jakie to jest po prostu niebywałe. Co się tutaj dzieje? Biorę, wpuszczam Pedro, może on coś tam pogra. Spalony, to jest spalony, to jest spalony, to jest spalony. Jakby tu była bramka, to by był taki bullshit. Bo mi się wydawało, że to był spalony. Jak? To jest takie po prostu słabe. Gość ma tyle strzałów, co ja mniej więcej. Dziękuję, Vardy, Boże. Może jednak go nie zmieniamy na tego Aubameyanga. Chociaż patrząc na to podanie, to... Heller. Bądź moim aniołem i weź to zrób. Dobra. Mm. Dawaj Rashford! Tak! Po dubejce, ale jest! W końcu, kurde, jakie to jest jednak sprawiedliwe. Cały mecz przeważam i po prostu jak ja to przegram, to będę tak zły. O, jest Mbappe w końcu. W takich chwilach pokazuje jednak swoją klasę i doskonałość, dlatego warto wydać milion coinsów na takiego pana. E, dobra, nie schodzę z bardzo ofensywnego, grajmy, albo dobra, dajmy sobie zrównoważone.
Eee, gwizdek, więc dziękuję Michałowi za grę. cztery do trzech, według mnie bardzo zdecydowany e, mecz. Znaczy bardzo tak przeważałem. Zaraz sobie dokładnie to sprawdzimy. Mm, czterdzieści dziewięć posiadania piłki, ale też strzały. Tak czy siak wygrałem, więc jestem zadowolony. Przechodzimy do następnego spotkania. No i mamy skład przeciwnika. W sumie? To nie wygląda aż tak dobrze, w sensie na pewno my wyglądamy lepiej. E, formację ma tą samą co my, więc mniej więcej powinniśmy znać gościa. Ares rozklepali, ależ to rozklepali, jest Rashford, ależ to była akcja. Fantastycznie, Marcus Rashford w trzynastej minucie spotkania z Vardym taką klepę rozegrali, że Barcelona się chowa. Więc myślę, że ciekawy by mógł być mecz właśnie mojego przeciwnika z tamtego meczu, czyli Michała właśnie z tym panem, co gram teraz. Dwóch metrów, Vardy, Boże święty, Pepe, Vardy, nie wiem, Rashford, zróbcie coś. Dobra, ładnie. Mbappe do rogu, Mbappe pyk, Mbappe siup i brameczka, no. Jaka to jest po prostu bestia. A wiecie co jest najlepsze, że on ma dopiero dwadzieścia jeden lat, czy to dwadzieścia. I w FIFA będzie co najmniej do FIFA trzydzieści. Więc chyba Nesta będzie brany. I coś czuję, że to jest bramka, niestety dwa do jednego. Ładny stadion. Old Trafford. Już wiem, bo sprawdziłem. W ogóle śmiesznie, że on ma te niebieskie tak jakby banerki, w sensie, że mu się tam wyświetlają niebieskie na reklamach. I właśnie był taki przez chwilę obraz stadionu z niebieskimi i właśnie czerwone diabły hehe z niebieskim. Patrzę na to, że niebieska część Manchesteru i tak dalej, to w sumie dosyć śmiesznie to wyglądało, a my sobie strzelamy bardzo łatwą brameczkę, w ogóle jaki spokój. Patrzcie, ile miejsca na hit. No i Fornas. Naprawdę świetny też yy, były w sumie piłkarz pierwszego składu. Jak jeszcze ten skład był dosyć gorszy. Vardy nie za silno, ale po co uderzać z całej siły, jak można właśnie w ten sposób. Jamie Vardy, brawo. Zmienimy sobie Martiala, żeby on tam nie dostał przypadkiem czerwonej kartki. To już jest nieważne, ja się cieszę, wygrywamy kolejne spotkanie. Może jeszcze się tutaj pobronimy troszeczkę. Okej, koniec. No i mamy to. Spróbujemy sprzedać Pepe, spróbujemy kupić Rashforda. Może się uda fajny debiut zrobić, jak nie to... Jak nie, jak się nie sprzeda tak do kilku sekund, to po prostu wezmę, wsadzę tam Pedro i zagramy z Pedro w składzie, no. Jakoś trzeba sobie radzić, nie? No i zobaczmy skład naszego przeciwnika.
Jest on taki, bym powiedział, słaby. Patrzcie, na napadzie mają tego, co ja mam na ławce. Mają tam niby tego Joa Felixa, który według mnie jest przeskurczybykiem w tej FIFA, nie wiem czemu. E, ma stąd Maxima. A taka ciekawostka, widzicie to logo? To ono, ono przedstawia Ronaldo i Messiego tak ogólnie. I tak ma tak słaby skład, że trzy, jak trzech gości mu wejdzie, chociaż jak wejdzie mu takich trzech Mbappe, to tutaj może być niefajnie. Joao Felix. O, jest bramka. O, Davidson. Nie no, gość mnie zasklepuje tu, ej. I to dwa zero na samym początku meczu. Jeszcze gościcie myka tak z wodami, że to jest hit. O, strzelaj to! Dziękuję! Boże, Mbappe musi się ślizg robić, żeby strzelić bramkę. Uuu, ładnie. Ładnie Van Dijk, ciśnij, super ekstra Alisson. <laughs> A co? Na czerwonym wykończeniu naprawdę? Mamy, bo nie ma Pepe z nami, po prostu. Pepe to on by tutaj pozamiatał swoją lewą nogą. No. Już żałuję, że go sprzedałem. Już widać tego skutki. Mbappe, dziękuję. No, Mbappe tutaj ratuje cały mecz. Druga bramka. Wiecie, co będzie przykre, że Mbappe strzeli sobie hat-tricka i będzie szedł po tą piłkę, żeby ją odebrać i <laughs> przegramy mecz, no. cztery do... cztery do dwóch było w jednym momencie. Także... Także trochę przykry moment. Takie trochę déjà vu jest pięć. Chyba jednak będzie trochę większy wpierdol. Santi Maxi, Maxi, Maxim jest sześć dwa, jej! Rashford, Boże Chryste Panie. Graj cokolwiek. Joao Felix! Joao Felix! No proszę bardzo. <laughs> O, jaka dziura. Było warto. Jaka dziura. Ja takie rzeczy mi muszą sprawiać ten... No muszę patrzeć optymistycznie, dlatego się cieszę z takich głupich rzeczy. <laughs> Jaka dziura. Nie, ta bramka to nic. Za taką dziurę to mogę tracić bramki.
On bronił ręką poza polem karnym, albo mi się wydawało. O, Mkhitaryan, brawo! Powiedzcie, że on jest prawonożny. No ale tego nie sprawdzimy, bo nie uwali na bramkę nawet. Boże. Pedro. O wie. O wie, Pedro. Powiedzmy, że przegraliśmy małą różnicą bramek. Mbappe ma hat-tricka. Ja jestem zadowolony. dziesięć zero ocena. W przepierdolonym meczu dziewięć do trzech. Nieźle. Nie no, raz trzeba dostać taki kubeł zimnej wody, bo nie może być za dobrze w życiu. Kwalifikacje do fut Champions nie patrzę, bo i tak mam kwalifikacje już. Punkty szkoda, że poszły. Słaby mecz był rozegrany przeze mnie. Tutaj muszę to przyznać. Można było lepiej. Nie udało się. Szkoda. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie po więcej. A my widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku lub prawdopodobnie w weekend na fut Champions. Cześć.